Ja uważam, że w ogóle w każdym języku programowania będzie tak samo, czyli my nie będziemy osobami, które piszą ten kod od zera, my będziemy osobami, które mówią AI, żeby AI napisało kod, a my będziemy po prostu go testować. I co za tym idzie, my dalej musimy mieć umiejętności związane z pisaniem i czytaniem kodu SQL-a, żeby sprawdzić, czy AI wygenerował kod poprawnie. Co więcej, ja uważam, że te umiejętności nawet muszą być wyższe, bo ja uważam, że jeżeli jest ktoś, kto z wielkim bólem serca potrafi napisać jakąś query, która coś tam wyciąga w SQL-u, to taka osoba może miała jakąś przewagę na rynku pracy 2 lata temu, ale w dzisiejszych czasach już nie ma tej przewagi, no bo AI potrafi zrobić to lepiej. Więc tym bardziej te nasze umiejętności SQL-a muszą być na coraz lepszym poziomie, żebyśmy my byli w stanie sprawdzać, czy AI pisze dokładnie kod.